10% dla Konfederacji, tyle otrzymaliśmy w najnowszym sondażu Super Expressu. I to jest rewelacyjny wynik. Walczymy o dwucyfrówkę w jesiennych wyborach i bardzo serdecznie dziękuję za Wasze poparcie, bo bez Was tego wyniku już by nie było. Teraz trzeba to tylko potwierdzić w październiku przy urnach wyborczych. A skąd to się bierze? Okazuje się, że idealnie trafiamy w oczekiwania naszego elektoratu, bo wszyscy mają już dosyć tych wszystkich obietnic socjalnych, tej licytacji na programy, kto da więcej, kto wyda więcej naszych pieniędzy, bo to my na to wszystko płacimy. To nie są żadne pieniądze polityków z Platformy czy z PiSu. Oni nie rozdają swoich pieniędzy, oni nie obiecują, że będą wydawać z własnych kieszeni, tylko obiecują, że będą wydawać nasze pieniądze. Wezmą je z naszych kieszeni i dopłacą do kredytów, rzucą emerytom, rzucą na jakieś inne dopłaty, wszystkie te programy z plusem, a my po prostu tego nie chcemy. I bardzo się cieszę, że takich ludzi jest coraz więcej.